Bajki Danki.
Przygody biedronki i Łąka.
Dzień dobry, kochani! Jestem Biedronka Krysia. Zapraszam Was na naszą łąkę. Poznacie moich przyjaciół, na pewno ich pokochacie tak jak ja. Przed chwilą biegły tu mrówki, mrówki pracusie, a obok mnie znany muzyk łąkowy Świerszczyk Skrzypek. Za chwilę polecę odwiedzić ptaszki, zobaczymy, co u nich słychać, bo niedawno się wykluły pisklęta. A my chodźmy zwiedzać łąkę.
Dzień dobry, Biedronko. Cieszę się, że nas odwiedziłaś, bo niedawno wykluły nam się pisklęta.
Dzień dobry, Zosiu! Właśnie dlatego przyleciałam dowiedzieć się, co porabiają małe pisklaki.
Czują się dobrze i właśnie lecę je nakarmić.
Witaj, Kreciku. Właśnie byłam odwiedzić ptaszki i pisklęta już niedługo będą się uczyć latać.
Ahoj, Biedronko! Słyszałem, że myszka jest smutna. Musimy ją koniecznie odwiedzić i dowiedzieć się, co się stało.
Myszko, czemu jesteś smutna?
Zgubiłam pantofelka, a niedługo będzie bal urodzinowy i nie wiem, co teraz mam zrobić.
Nie martw się, ja i przyjaciele z łąki pomożemy ci.
Biedronka ma bardzo dużo przyjaciół i wszyscy na pewno pomogą.
Dziękuję, bardzo się cieszę, że mi pomożecie.
Witaj, Rechotko. Myszka zgubiła swój pantofelek balowy i jest bardzo smutna. Czy pomożesz nam szukać?
Kum, kum, bardzo chętnie. Poproszę może moje rodzeństwo o pomoc. Kum, kum, kum. Ale leć do Jerzyka, bo w nocy chodził po łące i może coś widział.
Dzień dobry, Jerzyku. Widzę, że znalazłeś bucik myszki.
Właśnie znalazłem bucik, a nie wiedziałem, czyj on jest. Oj, myszka się na pewno bardzo martwi. Zaraz pobiegnę jej zanieść, to się na pewno ucieszy.
Witajcie, moi przyjaciele, na balu urodzinowym. Bardzo wam dziękuję za pomoc w odnalezieniu bucika. Teraz jestem bardzo szczęśliwa. Zapraszam was na moje urodziny. Częstujcie się i bawcie się dobrze.